Hej, witajcie moi kochani w kolejnym odcinku Zagrajmy w Third Age. I co? Mamy większość załatwione już roboty. Słuchajcie, chyba normalnie się pokuszę o napisanie jakiejś takiej ee, informacji do twórców, ponieważ widziałem, że faktycznie cały czas proszą, znaczy na forum, tak, są, żeby pisać im e, informacje jakieś takie, wiecie, zwrotne powiedzmy, jakieś sugestie i tak dalej, więc myślę, że to będzie akurat dobry pomysł, że i ja też im taką sugestię napiszę właśnie a propos, a propos tego, a propos ich gry. Znaczy nie chodzi mi o to tutaj, wiecie, że jakieś, wie, rage, tak, że wyzywanie, tylko faktycznie myślę, że to będzie fajna, fajny sposób, żeby napisać im po prostu, że Dale potrzebuje e, może nie tyle, że większej ilości jednostek, co <clears throat> albo właśnie dwóch rzeczy potrzebuje. Albo znaczy jednej, tylko że z tej jednej dwie muszą wyegzekwować.
Your will, my lord.
Tfu, z tych dwóch jedno wyegzekwować, o to chodziło.
By your command.
<laughs> Tak, ja i moje mieszanie.
Splitting the truth.
Czyli albo y, więcej muszą mieć y, możliwości werbunkowe, większe możliwości werbunkowe, czyli po prostu mm, co mniejszą ilość czasu, tak? Ja nie mówię o tym, że <coughs> sorry. Nie mówię o tym, że nie wiem, nagle mają mieć cztery y, budynki jakieś tam do werbowania i tak dalej, tak jak to jest w Call of Warhammerze nieraz, że tam ta frakcja, ta, e, że ten budynek do tego, ten budynek daje to i tak dalej, i tak dalej. Tylko faktycznie, żeby te baraki, powiedzmy, były na tym jeszcze wyższym poziomie, czyli ten, który teraz rozwijałem, żeby one nie dawały doświadczenia, bo one teraz dają dwa punkty doświadczenia, a żeby dawały po prostu dwa, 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 o Jezu, jak one się nazywają?
My lord.
No.
Your will.
Żeby dawały po prostu dwa...
Yes, your will.
O, Radek, kurna, ty idioto.
My lord. By your order.
Nie mogę sobie przypomnieć, o co mi chodziło.
As you wish, my lord. Order.
O, działa. Cudownie.
Joining
Po prostu, żeby dawały dwa, mm, dwa sloty rekrutacyjne.
Yes, your will. By your command.
I do tego właśnie sloty rekrutacji to też są ważne. Już oprócz tego, że jaką, ile na ile tur, tak? Bo ja teraz tak zamieszałem, więc wytłumaczę wam od razu. Chodzi mi o to, żeby tutaj, widzicie, jak macie rekrutację, nie co dwanaście tur, tylko co sześć, o to mi chodzi, nie? Żeby podwójnie skrócić, powiedzmy. Albo co dwanaście tur, tylko że co dwanaście tur dwa, dwa od razu opcje, tak? Dwa sloty. I to jest oto, tylko to jest kolejna sprawa, sloty. Tutaj są trzy, to jest ok jeszcze, ale w większości przypadków mamy dwie. No i to jest też problem. Moim zdaniem. Kawaleria, kawaleria też sobie rekrutujemy tego wszystkiego. Mamy taką kasę w tej chwili, że chociaż tyle możemy, tyle, chociaż tyle dobrego, nie? Ci są neutralni, ale coś czuję, że mi zaatakują, zaraz w plecy wejdą i chamsko tak się zachowają.
Ale zobaczymy. Tą armią zaraz będziemy wychodzić.
Yes, my lord.
Your will, my lord.
Ale to dopiero zaraz. Żeby mi jakichś buntów nie było, jak już tą sobie sprowadzimy. Tutaj.
Orders. Not possible.
Jakie not possible.
My lord.
Tych też sobie tutaj damy od razu.
March to exhaustion, continuing later.
I tutaj chyba wszystko, co nie?
Your will, my lord.
Tych tylko sobie cofniemy.
As you wish.
Bum, do przetrenowania, cudownie. Dobra, wszystko działa. O, tutaj mi się rozbudowało. Pięknie. Cudownie wręcz. Handel rośnie niewiele, to na razie sobie dajmy spokój z tym. Ale tak, Town Guard mi się przyda w tym miejscu. Potem jeszcze spróbujemy to lepiej rozwinąć. No i zobaczcie, nie? Ja dopiero w tym momencie mogę rozwinąć sobie tą, tą osadę, tę osadę. I to jest ten duży problem. I chodzi też o to, że zobaczcie, w tej chwili mamy pieniądze, bo zagraliśmy dobrze strategicznie, no bo rozwaliliśmy Rhûn, no kurde, no. Dużo osób nawet nie potrafi rozwalić Rhûn na poziomie wysokim, ponieważ jest to bardzo dobra frakcja, a nam się udało to na poziomie bardzo wysokim. No tylko problem polega na tym, że właśnie aferując się tak strasznie do Rhûn, e, zapomnieliśmy totalnie, totalnie zapomnieliśmy o Mordorze. Chociaż może może nie tyle, że to było, to nawet nie było tyle, że zapomnieliśmy, tylko ten Mordor był dla nas już wtedy poza zasięgiem. O właśnie, łucznicy pięknie, no siedemnaście tur, a Mordor ma podobnych łuczników i to jeszcze większa ilość. Może mniej, mniejszy pancerz mają, ale ogólnie podobne jednostki łuczników mają w przeciągu tur. Yy, nie oszukiwać was, sześciu? Pięciu? No to kurna, o czym chodzi, o co, o co, z czym wy, my w ogóle mamy do czynienia, o czym jest mowa, nie? Jest ten problem. Ta osada w ogóle od samego początku prawie należy do nas i nadal jest nierozwinięta. Tej stajnie, chicken farming, no tak, to się przyda, bo będziemy grać, no będziemy grać, no, no ale coś tak patrzę na ten Mordor i tak nie wygląda mi to zbyt wesoło, ale okej.
Your will, my lord. My lord.
Dobra, żeby nie było, że my tutaj się opierdzielamy.
Your will, my lord. Yes.
Yes, my lord.
Watchtower sobie wybudujemy.
This tower orders.
Sro, sro i sro.
My lord. Yes, your will, my lord.
I już żółtka mordka jest.
By your command.
Znaczy nie żółtka, tylko żółta <laughs> mordka. Dobra. Dobra, pięknie. Zaraz zniszczymy ogólnie ich frakcję, więc nie będzie problemu też. Yy, Heroes Sh-, yy, Shrine. osiemdziesiąt cztery procent jest, no i my właśnie nic więcej nie potrzebujemy tutaj. I też osada osiemnaście tysięcy, stolica wrogiego imperium już przekształcona na, na naszą, przekonwerto-, przekonwertowana na naszą, o właśnie, zobaczcie. Pokazuje nam, że da to nam trzydzieści dochodu. Zobaczycie, ile to będzie naprawdę. Zobaczycie, no ale okej, okej, ja nic nie mówię. Sheep farming, tutaj też sobie to wybudujemy, bo będzie jak najbardziej na plus. No i no w tym miejscu, wiecie, totalnie nam się nie opłaca na przykład, e, budowanie... Znaczy, no to jest typowo do zarabiania, nie? Osada.
O to mi chodziło. Tutaj... Patrzcie, pięć tysięcy, a ja nic nie mam. Postój karawan i tak dalej. Czemu ja nie mogę wybudować tutaj nic ciekawego? Głupota totalna, nie? pięć tysięcy tutaj ten... Matko, dobra.
Your orders, my lord.
Dobra, nie będę, nie będę, dobra, koniec, koniec, kończę krytykować, bo... Bo tak. Kontynuujmy, po prostu. Nie, ja pierdzielę. Nie ustawiłem sobie czasu nagrywania. Dobra, mam zegarek na, taki na ręku, znaczy, mam zegarek na rękę w swojej dłoni. Hehe. I to jest, powiedzmy, że jeszcze dwadzieścia minut sobie ponagrywamy, żeby tak nie było przesady, ale też żeby ta seria się troszeczkę pociągnęła do końca. I Mordor nas atakuje, no proszę. Czyli troszeczkę uprzedziłeś jakby takie moje zamiary, przyjacielu.
We must... The enemy has surrounded us!
No właśnie.
We're besieged!
Spróbujemy to odciągnąć, czy nie? Czy już się bawimy w koniec?
We stand victim as the enemy surrounds us.
Spróbujemy, wiecie. Zoba- ale zobaczcie, ile on armii nagle, nie? Ściągnął. To o to chodzi właśnie. Że my na przykład teraz nie będziemy mieli najmniejszych szans, ale ej tak, pierwszą rzeczą co robię, to atakuję Rhûn.
Yes, my lord.
We shall hear you out, but do not expect much.
Very generous. Mimo wszystko. Daj mi pieniążków troszeczkę, żebyś się nie czuł zbyt bogaty.
Mm, Unfortunately, something else you'd like to suggest?
Ty, bo tak trochę słabo to wygląda.
You are seeking advice, no?
Dobra, dał mi tysiąc złota i odpuścił.
We thank
<laughs> Kurde.
Is that what you want?
Nagle neutralny.
Yes, my lord.
No ale to tylko pokazuje, jak bardzo komputer jest zaprogramowany do tej gry.
Your orders, my lord.
Ordered.
A spokojnie, ja, ja chcę tylko rozwalić ich i naprawdę zaraz wy wypowiadamy wojnę im, nie? Więc spokojnie, nie martwcie się o to, wojna będzie, nie? Jakby tylko troszeczkę sobie ją odwlekę.
Is that what you want?
Bo może, daj Bóg, uda mi się tutaj jakąś, nie wiem, armię zrekrutować, jakąś wspaniałą. A nie, przepraszam. Nie, nie uda mi się. Ale cóż, no co ja mogę zrobić? O, zobaczcie, na przykład co on tutaj miał, nie? Miał tak, tych miał, Olkhai całych. Trolle, mutanty. No. No. No właśnie. Nie, nie wiem, jak to skomentować inaczej, ale... Ale okej, spokojnie. Dobra, bierzmy sobie już całą tą armię.
Yes, my lord.
Znaczy...
Your will, my lord.
Tu.
By your command, my lord.
Te dwa oddziały i coś jeszcze nam... A no, generała nam brakuje, nie?
My lords, your orders.
Tego dajmy tutaj do zarządzania tą armią.
There is no glory. Your will, My lord.
I pójdziemy...
As you wish.
W sumie to można pójść, teoretycznie można byłoby pójść w las, ale zobaczcie.
Is that what you want?
To jest kolejna armia, to jest kolejna armia, to jest kolejna armia.
Yes.
Tu są nasze dwie, no to oczywiście, no nie zapominajmy o naszych dwie, dwóch armiach, nie, i tak dalej, ale... Nie, naprawdę zniszczymy Rhûn i ja się zabi- już wypowiadamy wojnę Mordorowi i to po prostu na tym myślę, że zakończymy kampanię, bo nie wydaje mi się, żebyśmy mogli z Mordorem wygrać, ale oczywiście my się poddawać nie będziemy.
Hiding from the enemy.
Spokojnie. No daj, próbuję przekupić generała, no nie próbuj nawet. Dobrze, dobrze. Resetować kampanii też nie będę, jeśli ktoś by się o to chciał tak bardzo... Bardzo chciałby na przykład, żebyśmy zaczęli od nowa, powiedzmy, Radek, pójdź w lasy, albo Radek, bardziej na południe do Mordoru, szybciej go zaatakuj, albo coś w tym stylu.
Despite your honorless antics, we would speak with you this day.
Mieliśmy jakąś wojnę? Daj mi troszeczkę pieniędzy, to może się nawrócę.
Very well. You bring words believe.
No i bardzo dobrze.
Farewell.
Znaczy, wiecie, no, no, <laughs> wam się wydaje, że tu jest Chase Fire, nie?
Your orders, my lord.
Marching to war.
No, ja zaatakowałem typa, a nie ten.
Yes, my lord.
Że oblężenie.
We shall engage. My lord. To war, then. Beginning the siege.
No właśnie, no i my sobie już oblegamy.
Siege falls faulty.
Zniszczymy tę frakcję i tyle się skończy. Relacje, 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 wojna. Raport rekrutacji, et cetera, et cetera, et cetera. Dobra. Też sobie kawalerię wyślijmy tutaj. Zgromadźmy armię. W sumie tak, no jakby nie patrzeć, no tutaj jakieś tam armie są, tylko jakby nie patrzeć, nasza armia <laughs> nie, nie równa się armii Mordoru, nie? I tak... No właśnie. Nie, no właśnie, zobaczcie.
Is that what you want?
Kurna, zobaczcie. czterdzieści pięć, trzydzieści pięć, trzydzieści dziewięć. Defense skill. Jakim cudem to ma dwadzieścia defense skilla? Zobaczcie to. sześć, siedemnaście. cztery, szesnaście. dwieście pięćdziesiąt w oddziale. I niech mi ktoś teraz powie mądry, pierwszy, mądry, lepszy, drugi mądry, <laughs> nie wiem. Ktokolwiek. A przepraszam, źle to zrobiłem.
Your orders, my lord.
Wymienimy ten oddział. Niech mi ktoś powie w ogóle, jak, jak,
My lord.
Yes, my lord.
jak to, jak to rozegrać, jak to ugryźć.
Leaving the army. Assembly. Orders.
Coś takiego, bo ja na przykład nie wiem, nie?
By your command. My lord.
Możemy sobie teoretycznie spróbować zrobić kolejną armię, tylko no zobaczcie! Zobaczcie, ile tur my będziemy to jeszcze składać. To jest ten problem, że nawet jeśli ja teraz mam drugą armię, którą mógłbym wysłać tutaj, powiedzmy, żeby jedna i druga wspierała się nawzajem. Będziemy mieli wtedy dwie armie tu, tu dwie armie, tutaj i tutaj jedna armia, tutaj druga armia.
With honor.
I tymi możemy się bronić przed tym, nie? Ale trzecią potrzebujemy już w lasie, w lasie mieć.
Tutaj powiedzmy będzie czwarta, piąta, no fajnie, zajmiemy sobie to powiedzmy tą jedną armią.
We'll make camp here.
Tutaj możemy, nie wiem, teoretycznie jeśli się zepniemy, tak, gdzieś tam, to można zrekrutować kolejne jednostki, tylko <laughs> no, nie można, bo cztery tury, więc no, <laughs> no właśnie. O, to, o, zobaczcie, ile to nam dało, nie? Przychodu z handlu, osiemset, nie? Nagle. I co mi to da? No, no naprawdę, to, to nie daje nic za przeproszeniem. Dlatego to jeszcze jest nierozwinięte. Santa Nuin. Brak możliwości werbunkowych. Brak możliwości rozbudowy tego. czternaście tysięcy ludności. Kto to widział? To jest ten problem, nie?
We can go no further today.
Bo, no i kolejna sprawa, generałów brak. No ale to już, już samo to, że w ogóle mi nie daje generałów, to jest śmieszne. No i ta kupa, nie? Ludzi, naszych orków. Więc gdybym ja, wiecie, nimi się tutaj rzucił, to możemy walczyć na śmierć, na życie, et cetera.
Yes, my lord.
Tylko... No właśnie. Tylko czy to jest taki sens? Ale myślę, że jednak nie. Powalczymy troszeczkę. Zobaczymy, ile uda nam się po prostu wycharpać, tu, wyszarpać tutaj. Eee, gdzieś tam potarmosić ten Mordor jeszcze tam, powiedzmy. Myślę, że od rozpoczęcia wojny ze dwa, trzy odcinki udałoby nam się nagrać takie faktycznie krwawsze, mniej krwawsze, ale też nie będę się ograniczał, więc wiecie, to zrobimy to raczej w stylu, że jak wojna to wojna, jedna bitwa, druga bitwa, zostaniemy pokonani, wygramy, mało znaczące.
Your orders, my lord. Honor!
Spróbujemy zagrać troszeczkę, e, troszeczkę spróbujemy zagrać, e, no jak on się nazywa, jak to się nazywa, nie on, tylko to.
March to exhaustion, continuing later.
Strategicznie, tak jakby normalnie, powiedzmy, omijając, totalnie lekceważąc, że tam jest jakaś armia, tylko tak jakby jej nie było, tak gdyby to była normalna gra z Mordorem, czyli gdzieś tam zaatakować jakieś ważne miejsce, tam coś, jakiś punkcik i tak dalej, i tak dalej. Więc może coś wyjdzie z tego, a jak nie, to przynajmniej klimatycznie spróbujemy zakończyć to. Wszystko, co uda nam się do tej pory, tutaj teoretycznie możemy tu, Woodsman dopiero to będą. Potem kolejne jednostki, tylko no właśnie, no nie, no to jest bez sens. To mi nic nie da. Tutaj się coś buduje. Sheep farming. Kolejny. O, arm, baraki armii. Nagle dostałem możliwość baraków armii. No proszę. Czuję się zadziwiony.
Pach, pach, pach. Dobra, porekrutujemy sobie też tych panów. Powiedzmy, stwórzmy kolejną armię tutaj. Już taką tych słabszych jednostek, ale stwórzmy i może to ona wejdzie w lasy, bo tam chyba w lasach nie ma jakiegoś takiego super zajebistych armii Mordoru, zobaczymy.
Yes, my lord.
Mam taką nadzieję szczerą moją, która w ostatnich chwilach umierać będzie <laughs> najpewniej, ale co tam? Eee, tak, tutaj dwie armie, tutaj trzecia. No ja będę potrzebował tutaj czwartą jeszcze. I wtedy dopiero moglibyśmy mówić o ewentualnie jakiejś tam walce, nie? No tylko kurczę, trzy tury, cztery tury, jedenaście tur. Jakim kurna cudem? Nie mam pomysłu, ale dobra, budujemy sobie troszeczkę te ambitniejsze świątynie. Może to one jakoś wpłyną? No nie wiem. W każdym bądź razie spróbujemy, spróbujemy mimo wszystko. W D L się nam tworzy jakieś tam jednostki lepsze. Esgard będziemy mogli teoretycznie rekrutować, to już w ogóle będzie sukces na poziomie międzynarodowym. Będziemy mieli dwie, dwa miasta, w których będę mógł rekrutować najlepsze nasze jednostki, które są na poziomie średnim Mordoru. Nie no, to są lepsze jednostki Mordoru już, ale <laughs> tylko że on ma to w prawie każdym, w każdej twierdzy prawie. Nie no, przynajmniej tak, ma Minas Tirith, ma kilka innych. O proszę. Znowu będziesz mi chciał atakować? Właśnie, jak, na ile osłabiliśmy, to jest dobre. No ja pierdzielę. No, na ileś tam osłabiliśmy. A tutaj dostał spałmik, nie?
I will not waste words on you.
Bo jest, no wiadomo, że dostał spałmik.
Your orders, my lord.
Ale my też nie mamy jakoś takich super słabych, więc myślę, że będzie dobrze. Aha. Siema. <laughs> Kolejna armia?
By your command, we can go no further today.
Szkoda, że generałów nie mam, a generałowie są tutaj najważniejsi, nie? Ajajajaj. <clears throat>
With honor, we can go no further, my lord.
With honor. O, w ten sposób. Ich pozlecamy. <clears throat> No. Koniec story. Nic więcej nie zrobimy. Tu... Że to Lorien się utrzymuje. Ja zaraz naprawdę odkryję mapę. Zobaczymy. Tak już tak wiecie, będziemy sobie odkrywać, patrzeć, co się dzieje. Kurczę, żałuję, że nie miałem, nie mogłem kontynuować wtedy kampanią elfów e, Imladris. Imladris. Oj, to była piękna kampania. On będzie czekał, bo on mnie chyba teraz nie zaatakuje, takie mam wrażenie. Chyba że nagle dostanie trzecią armię na skądś, nie? Już w ogóle byłaby zaba- zabawna sytuacja.
Your will, my lord.
Yes.
Yes. Kilka oddziałów, tutaj już trochę jest.
My lord. Orders.
Te dwa tutaj kolejne lecą, a co tam, nie?
Your As you wish. We can go no further today.
I chyba to mi jednak nie daje. A nie, bo przepraszam, jeszcze się nie budowało. <laughs> Dobra, dobra, nic nie było, nic nie było. Ale nawet w tak dobrej twierdzy ja mam tylko co ileś tam, no to kurde, a tak samo idę tutaj pięćdziesiąt tur, nie?
Your orders, my lord. Yes.
Jeszcze przez sto ileś tam tur nie rozbudowało mi się jeszcze to miejsce. Oho, zaczyna mi pieniążków brakować. To ciekawe, ile ja będę miał armii? Takich z sześć? Może? Tak jak, jak się uprzemy, to tak z sześć armii byśmy z tego wszystkiego, co mamy, złączyli. A Mordor ma w jednym miejscu dwadzieścia. I znacznie droższe w utrzymanie, bo tam chyba trolle kosztują trzy tysiące sześćset co turę. Albo coś w tym stylu. A mój Makila to już w ogóle. Mój Makila to jest taka kurwa porażka, że ja w to nie wierzę. Tego ani zabić, ani naprawdę... Nie no, przepraszam, da się to zabić. Da się to zabić, potwierdzone info. Ale nie wiem, czy w ogóle one reagują na atak katapult, wiecie? Wydaje mi się, że one mają więcej H P niż katapulta zabiera. Katapulta zabiera pięćdziesiąt pięć, one mają chyba sześćdziesiąt sześć obrony, czy coś takiego, więc... O, Mordor nagle najbogatszą frakcją. Jak? Przy tylu armiach? Ty kurna cheaterze. Trzy turencje. No to teraz co chwila będzie coraz mniej, coraz mniej, coraz mniej miał.
My lord. By orders. As you wish.
Patrzcie, tutaj już pełna armia kolejna. Jaki Daily jest, takie Daily jest bogate, a jakie armie posiada. Raz, dwa, trzy, cztery armie. Tam gdzieś jeszcze Mordor się czaił. Cztery armie mamy. Ho, ho, piąta się szykuje. Znaczy w sumie to nie, bo tutaj piąta jest. Szósta się szykuje.
Yes.
No właśnie, <laughs> szósta się dopiero szykuje. Jakie to jest kur... Ale mam pomysł. O kurna.
With honor.
Dobra, lecimy w las.
We can go no further, my lord.
A słuchajcie, zróbmy tak. <laughs> A zróbmy tak na jolo. Rozwalamy ten, tutaj powalczymy troszeczkę każdą z naszych armii i spróbujemy zająć Dol Guldur. Może coś z tego wyjdzie. A tak po prostu na takie <laughs> poniszczenie Mordoru. Chcę zobaczyć tą reakcję, ile tam armii się rzuci nagle. Czy cały spawn dostanie informację, że do boju, odbijmy tę naszą twierdzę. Czy raczej będzie coś w stylu nie ruszam się. Albo będzie tak wytyczał. Jedna armia za, za jedna armia, jedna armia, jedna armia, jedna armia. Tak zazwyczaj trwa, tak, tak właśnie grają spawny, nie? Więc w momencie, kiedy grasz jakąś frakcją z dala stąd, powiedzmy, właśnie z dala od spawnów, bo one są w różnych losowych miejscach. E, na przykład czasami Mordor ma spawny w tym, w tej okolicy, wiecie?
Your orders, my lord.
A czasami ma spawny w tej okolicy. Zależy, w jakim momencie otrzyma je od, od komputera, od programu, od skryptu.
Yes.
Zależy, kiedy skrypt zacznie działać. Jeżeli oczywiście ten skrypt zacznie działać, jak sama nazwa wskazuje, no to w sumie to po co ja ich tutaj trzymam, nie?
My lord. Well, my lord. My lord.
Tutaj do Dale.
By your command.
Przez góry, doliny do Dale zmierzamy.
March to exhaustion, continuing later.
Taram pam param pam taram tam tam tam. Mm-hmm. sto sześćdziesiąt dziewięć, ale ich ubyło, ja cię. Normalnie czuję się załamany. Znaczy, przepraszam, nie załamany, tylko odwrotnie, czuję się wręcz wow, jak niebowzięty. Tu będzie taka armia połowiczna. Trochę lepszych jednostek, trochę słabszych. Orkowie z Gór Mglistych zostały zniszczone. Zostali zniszczeni, przepraszam. Aż normalnie... Zobaczymy, jak wygląda mapa polityczna. Patrzcie, elfy tutaj są. No właśnie, i elfami tak bym chciał zagrać. Zastanawiam się, czy nimi właśnie nie pyknąć kolejnej kampanii. Imladris. Jedna prowincja. To tutaj nawet wchodzą... Ej, może jest jakaś szansa, żeby... Nie, przepraszam, ostatnia miejscowość. <laughs> Wolnych ludzi. <laughs> Ja pierdzielę. Tu są niby elfy z Imladris, nie? Ale... Komputer też ma spawny, tylko no, no co, jakie on ma spawny w porównaniu do Mordoru? Mordor ma w jednym miejscu więcej niż te wszystkie frakcje razem wzięte. Ale krasnoludy też coś tam dają radę. Hmm, to miejscówkę nawet sobie zajęli. No nie wiem, może, może, może jeszcze jest jakaś szansa na zwycięstwo. Tu coś jest. A nie, tam nie ma. I teraz tak, zostaje nam do rozwalenia tylko to. I potem, o, zobaczcie. Ale te spawny przechodzą tutaj tędy. Ale tędy już nie. O, to jest dobre. O, patrzcie, patrzcie, chyba ben-, patrz, mają miejsce spawnu. Ale... <laughs> Jakie to jest żałosne, jakbym się zespawnował. Albo tam będą spawny kolejne szły. A nie wiem, a może uda nam się coś rozkminić. A zobaczcie, jak to wygląda, nie? Wszędzie jest Mordor. Isengard. Isengard też, no to, to jest spawn, nie? Od razu widać, jak są w takie zgrupowane, to jest spawn. Toggle F O W. E, panie, puść mnie z tego.
Yes, my lord.
O, dobrze, dziękuję. Uuu, dobra, kolejna, kolejna tura.
My lord.
O, gdybyśmy chcieli, znaczy zobaczymy, tak naprawdę wszystko będzie zależeć od tego, czy te spawny będą działać e, w taki sposób, jak mi się wydaje. Znaczy, fu, w taki sposób, jak mi się wydaje. Zależeć wszystko będzie od tego, czy te spawny nagle się ruszą, czy te spawny będą wyznaczać jakieś tam armie po kolei. Jeśli będą wyznaczać armię po kolei, to coś może będzie. A jeśli będą atakować tak cały, znaczy tak od razu, no to można się pożegnać. Pa, pa, pomachać, do widzenia, idę spać. Coś w tym stylu, nie?
Ale ma, jestem pełen nadziei. A jak nie, a jak nie, to pojawi się coś na kanale Epickiego.
We come to you, hoping you will see sense.
O nie, przepraszam. A chyba że make single payment, ale dacie mi dwadzieścia tysięcy. To jest dwadzieścia czy dwieście? To jest dwadzieścia.
The answer, I'm afraid. Very well.
W takim razie twoja osada, a raczej stolica, będzie należeć do mnie. Została ci tylko jedna tura. Psi synu.
I will not waste words on you.
Co jest nagle? Spawn żeś stracił, czy co?
Is that what you want?
Znaczy siłę spawnu żeś stracił, czy co? Przyjacielu mój kochany. Jestem prawie że załamany. Co to jest? dwa i pół tysiąca konstrukcja, siedemset rekrutacja, armia, utrzymanie dwadzieścia pięć tysięcy. <laughs> No, no właśnie.
Yes, my lord.
Dobra, zmierzamy do Dol Guldur. Czy tutaj, o właśnie, mój szpieg poka-, powie mi, czy tutaj nie ma jakiegoś zła ukrytego w ciemnościach. I tę armię już sobie przerzucę.
Your will, my lord.
Tutaj,
Yes. We'll make camp here by your command.
tutaj i tutaj.
March to exhaustion continues later.
Niech tam się utrzymują, bo ja nie, już nie mam, ja nie mam pieniędzy na armię kolejne, nie? Tu będzie jedna armia, tu sobie zostawię jedną armię i tą lepszą postaram się chyba porozbijać może tutaj, nie wiem, zaatakować Mordor w tym miejscu.
Is that what you want?
Może w tym miejscu? Tylko czym? Ja już nie mam naprawdę siły. Ja, ja muszę utrzymywać jednostki, znaczy muszę utrzymywać armię w garnizonie, bo mnie Mordor zaraz wyskoczy z prawej, lewej strony jakąś armią. Oczywiście z trollami, bo gdyby to była armia bez trolli, to byłbym w stanie podjąć walkę. Ale jeżeli armia ma trolle, to ja jestem w stanie ewentualnie podjąć ucieczkę. Na tym polega cały myk. No. No właśnie. Dobra, w każdym bądź razie. Co my tutaj mamy? Znowu elfy. Hmm, Mordor, coś tak masz? Coś do mnie? No, nie masz nic, oj, jaka szkoda. O właśnie, Rhûn teraz powinno wyjść. Do nas, jeśli chce walczyć. O, atakuje od tyłu. How sweet. No jeszcze tą słabszą armię chyba nawet, nie? No właśnie, tą armię zaatakowałeś. Przyjacielu. Tu. Maltuk. I armia z garnizonu. Dobra, moi kochani, tą bitwę zobaczycie sobie w kolejnym odcinku. Daily siedemnaście już jest zapisane, czyli do osiemnastego grudnia. dziewiętnastego. A wiecie co? Myślę, że ta kampania fajnie zostanie zakończona przeze mnie. Mam nawet plany, jak to zrobić. W każdym razie dzięki serdeczne za uwagę. Trzymajcie się do kolejnych odcinków. Bye bye.